Cita.
Dostojewski twierdził, że są w życiu granice, które niebezpiecznie jest przekraczać, bo później nie da się już za nich wrócić. Jestem prawie pewien, że chodziło mu o granicę polsko-brytyjską. Tam jest zupełnie inna mentalność, że ci wiesz, że ci ludzie są jacyś tacy inni, jacyś tacy, wiesz, że, że bardziej otwarci, że, się, że nie oceniają, że to jest w ogóle jakieś takie...
No to, no to stary, jedziemy.
W Anglii nigdy nie ufać żadnemu Polakowi.
Bądź miły i się uśmiechaj. Albo się nie uśmiechaj. Miałem pierwszy raz postawić nogę na angielskiej ziemi.
Dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Emigracja X D w sobotę i niedzielę o dwudziestej drugiej w Comedy Central. Marzysz o ucieczce z miasta w Beskidy? Mamy coś.
Rodzina pokocha South Park.
Zamieszkaj w luksusowej rezydencji.
Za marne trzy i pół miliona dolarów.
W pobliżu elitarna szkoła, ekskluzywne kliniki
Nieźle pani wygląda.
Przeszczep kału Damon.
i przyroda na wyciągnięcie ręki.
Ojeju, świetniusieńko to wygląda.
Wybierz South Park.
Cudowny pomysł.
Miasteczko South Park. W Comedy Central.